Cześć, witam Cię bardzo serdecznie w 13. odcinku podcastu Dieta na Ławę. Z tego odcinka dowiesz się, jak Ty możesz pomóc bliskiej osobie w odchudzaniu lub w podjęciu zmian odnośnie swojej diety. Także zapraszam Cię do odsłuchania tego odcinka. Pomaganie bliskiej osobie w zmianie nie jest łatwe. Często rodzi różne konflikty, często może rodzić niezrozumienie. No my chcemy dobrze, a ktoś tego nie rozumie i odwraca się do nas. Często się tak zdarza. Często jak przychodzą do mnie na przykład czy pary, czy mama i córka, czy dzieci i rodzice, ogólnie rzecz ujmując, widać to napięcie, widać to niezrozumienie i nie musi to tak wyglądać. Przede wszystkim, jeżeli chcemy pomóc bliskiej osobie, musimy zdawać sobie sprawę, czy ta osoba w ogóle chce naszej pomocy. Czy to nam zależy, czy to tej drugiej osobie. My oczywiście możemy gdzieś tam wywołać tą motywację u drugiej osoby, ale jeżeli naszym marzeniem jest, żeby mąż był bardziej umięśniony, a on jest zapracowany i nie czuje potrzeby posiadania większej ilości mięśni, no to może się okazać, że nasze wszelkie starania pójdą na nic. Oczywiście co innego, jeżeli mówimy tutaj o zdrowiu, jeżeli druga osoba nie widzi zależności między dietą a swoim zdrowiem, a my chcemy dobrze, ale również to nigdy nie może być atak. Nasza pomoc nigdy nie może być atakiem, a niestety często tak jest odbierana. Pamiętaj, że nawet jeżeli masz najlepsze intencje, to nie można gdzieś tam wywoływać tymi intencjami niepotrzebnych przykrości i kłótni i tylko gdzieś tam mądrze stać obok i motywować. I pamiętaj, że my nie mylimy, staramy się nie mylić motywacji z przekonywaniem kogoś czy nakazywaniem. Bardzo często gdzieś tam słyszę różne zdania, które błędnie uznawane są przez niektóre osoby jako motywacja. Motywacją nie jest słuchaj, dobra, weź się w garść i to nie jest wcale takie trudne, albo słuchaj, no nie myślałaś, żeby coś z tym zrobić, nie myślałaś, żebyś na siłownię, albo No, jeżeli nie zjesz całych warzyw z talerza, to nie pójdziesz się pobawić, nie pójdziesz pograć w piłkę. Czy słuchaj, no nic dziwnego, że masz takie fatalne wyniki badań, skoro jesz to, co jesz. To nie jest absolutnie motywacja. Gdzieś tam jest takie błędne przekonanie, że jeżeli my narzucimy taki trochę wojskowy ton, to gdzieś tam wstrząśniemy kimś. No niestety, to nie działa, bo taka osoba czuje się atakowana, taka osoba przestaje nam ufać i taka osoba po prostu następnym razem nie powie nam, że miała złe wyniki badań, bo gdzieś tam odbiera naszą motywację jako atak i zrobi te kilka kroków do tyłu. Więc jak można motywować, ale tak, żeby zrobić to dobrze? Przede wszystkim wyczekujemy. Wyczekujemy punktu takiego zaczepnego troszeczkę, żeby ta osoba sama zobaczyła taką potrzebę, że fajnie by było coś zmienić. Dajmy na to, dzwoni do ciebie koleżanka i mówi ci, że nie może wejść, że jest jej przykro, bo nie zapięła się w spodnie, albo nie daj Boże mąż jej coś niefajnego powiedział, albo gdzieś tam poczuła się gorzej, widząc odbicie w lustrze. Nie mówimy wtedy, no słuchaj, to idź na siłownię, w czym problem? No słuchaj, to zacznij dietę, widziałam taką fajną w pani domu, to ci podeślę. Staramy się, żeby ta sama osoba, której chcemy pomóc, doszła do tego, co ona może zrobić. Słuchaj, a twoim zdaniem, co mogłabyś zrobić, żeby poczuć się lepiej, widząc się w lustrze? Co mogłabyś zrobić lepiej? Co mogłabyś zrobić, żeby gdzieś tam wejść w te swoje ulubione spodnie? Jak ty się z tym czujesz w ogóle? Czy gdzieś tam widzisz różnicę w swoim samopoczuciu ostatnio? Bo na przykład koleżanka powiedziała, że przytyła. Czyli raczej staramy się zadawać pytania, raczej staramy się nakierować osobę, co może zrobić. I tutaj nie staramy się, nie zadajemy tych pytań po to, żeby pokazać, co ktoś robi dobrze, czy co ktoś robi źle, czy żeby wytknąć coś. Nie mówimy tutaj, słuchaj Ania, uważasz, że powinna się jeść mniej słodyczy, skoro źle się czujesz ze swoim wyglądem? No nie, to jest już atak.
Tylko możemy się zapytać, słuchaj, a Twoim zdaniem co mogłabyś zrobić? No jeżeli na przykład mamy odpowiedź, no pewnie powinnam zmienić coś w diecie. No słuchaj, a Twoim zdaniem co mogłoby być takim pierwszym krokiem? No nie wiem, może mogłabym jeść mniej słodyczy. No a masz jakiś pomysł? Jak to możesz zrobić, żeby jeść mniej słodyczy? No nie wiem, może przestanę je kupować na promocji. Super, bardzo fajny pomysł. Wiesz, ja tak sobie myślę, że może ja też tak powinnam zrobić. Albo super, dobry pomysł, to też na pewno będzie korzyść dla budżetu i będziesz mogła sobie kupić coś ładnego. Czyli po prostu staramy się naprowadzić tą osobę, a nie wskazywać jej drogę, słuchaj, jedz mniej słodyczy. Bo w tym momencie, po pierwsze, ta osoba nabiera do nas zaufania, że może z nami porozmawiać, że może nam opowiedzieć o problemie i nie czuje się wtedy oceniana czy atakowana. I może to nie jest tak, że za pierwszym razem to odniesie jakąś spektakularną zmianę, ale budujemy motywację i budujemy zaufanie tej osoby. I staramy się wyszukiwać takich momentów zaczepnych. Jeżeli mówimy o dziecku, może na przykład być taka sytuacja, że dziecko wróciło smutne, bo na WF-ie zostało wybrane jako ostatnie do drużyny. I tutaj analogicznie nie mówimy, no słuchaj, jak ty tyle grasz przed komputerem, to nic dziwnego, że nie masz kondycji i nikt z tobą nie chce grać. No nie, to jest atak i dziecko po prostu następnym razem nam o tym nie opowie. Natomiast możemy tutaj znowu metodą zadawania pytań, metodą gdzieś tam doprowadzania danej osoby zastanowić się, tak? Jak ona sama sobie może pomóc. Nie jak my jej możemy pomóc, tylko jak ona sama może sobie pomóc, a my co najwyżej możemy jej obok towarzyszyć, iść razem, ale nie prowadzić. I na przykład jeżeli dziecko nam przychodzi i mówi, że jest mu smutno, bo zostało wybrane jako ostatnie do drużyny na WF-ie, no to możemy zadać pytanie. No a jak myślisz, czemu tak się stało? Co mogło być tego powodem? A jak myślisz, jak mogłoby wyglądać, jak ty byś się czuł, jakbyś został wybrany jako pierwszy? Co mógłbyś zrobić, żeby gdzieś tam jednak nie być ostatnim? I takie dziecko, z reguły dzieci mają fajną fantazję, więc na pewno coś wymyśli, że no może mógłbym więcej poćwiczyć w domu, no gdybym się pokazał, że potrafię fajnie obronić, to tą bramkę, to może by mnie szybciej wybrali. No dobra, no a W jaki sposób możesz lepiej bronić tą bramkę? No na przykład musiałbym potrenować więcej. No to słuchaj, to może potrenuj, wyjdź ze mną, czy wyjdź z tatą, czy wyjdź z bratem i potrenujcie. Nie? I takie dziecko już jest zupełnie inaczej zmotywowane, tak? Tak samo jak na przykład, no nie wiem, warzywa. Gdzieś można też podrzucić, że to wpływa na naszą kondycję, to wpływa na lepsze funkcjonowanie organizmu, na lepszy wzrok, tak? Więc gdzieś tam naprowadzamy, ale nie dajemy gotowego rozwiązania. Po prostu wyczekujemy takich momentów, a takie momenty są. Bardzo często gdzieś tam dzieci mają problem z przekonaniem rodziców do zmiany nawyków, no bo jak to dziecko mi będzie mówiło, co ja mam zrobić? No przecież rodzic to jest osoba, która ona powinna świecić przykładem, więc ciężko jest gdzieś tam przekonać rodzica do jakiejś zmiany, do zrobienia czegoś. Tak samo, jeżeli nasi rodzice widzimy, że zaczynają gdzieś tam opowiadać nam, że mieli gorszy wynik, że muszą się wybrać do lekarza, tak samo zadajemy pytania, nie mówimy, no nic dziwnego, że musisz iść do lekarza, musisz znowu iść do kardiologa, jak ty jesz tyle kotletów. Nie, to absolutnie nikogo nie zmotywuje. Ale możemy zadawać pytania i gdzieś tam nakierowywać, czyli słuchaj, czy nie męczy cię, nie jest to dla ciebie denerwujące, że musisz tak często chodzić do tego kardiologa? A może masz jakiś pomysł, co mógłbyś zrobić? A może jest coś, co jeszcze da się zrobić? Znaczy jeszcze da się zrobić, to może nie najlepiej brzmi, ale co dodatkowego można by było zrobić, żeby jednak odwiedzać go rzadziej? Słuchaj, a nie zauważyłeś na przykład, zauważyłeś jakieś zmiany, zauważyłeś na przykład jeżeli rodzic już wprowadza jakieś zmiany, jak się z tym czujesz, albo jeżeli rodzic ma gorsze wyniki badań, jak się z tym czujesz? I jeżeli rodzic powie, że źle, co mógłby zrobić? No i z reguły wtedy następuje jakaś refleksja, no co mógłbym zrobić? No pewnie powinienem jeść mniej tych kotletów. No a co by musiało się stać, żeby jeść, żebyś jadł mniej tych kotletów? No wiesz, ciężko jest, żeby coś się stało, skoro wszyscy jedzą kotlety, a co ja jeden nie będę jadł? No i to jest już jakaś tutaj haczyk, tak, że no a słuchaj, gdybyśmy na przykład zrobili tak, że czy wsparcie rodziny byłoby pomocne? No pewnie, że byłoby pomocne, no co za głupie pytanie. No to słuchaj, a jakbyś to widział na przykład wspólnie, rodzinnie, ile dni w tygodniu moglibyśmy razem nie jeść tych kotletów. No, ja to tak mógłbym ze 2-3 dni nie jeść kotletów. I to jest już zawsze jakiś punkt zaczepienia. I wtedy to, co my sami wymyślimy, z reguły nam się wydaje super pomysłem i tak samo będzie z naszą bliską osobą. Po drugie, angażuj, czyli tutaj tak naprawdę gdzieś tam te dwie metody, czyli motywuj i angażuj, one się ze sobą przeplatają, czyli też angażujemy, tu fajnie się sprawdza z dziećmi. To słuchaj, skoro chcesz poprawić kondycję i może gdzieś tam zacząć zdrowiej jeść, to jakie warzywo chciałbyś, żeby jutro było na obiad? I dziecko się zastanowi, jakie warzywo mogłoby być na obiad. Nie narzucamy tutaj, tak, że to słuchaj, zacznijmy jeść więcej sałatek, tak, tylko, bo sałatka, no może dziecko nie lubi sałatki. Ale jeżeli gdzieś tam dziecko samo wpadnie na ten pomysł, to jak najbardziej. Zawsze możemy też zadawać pytania typu od czego mógłbyś zacząć, co mogłoby Ci pomóc, aby to zmienić, jakie znasz sposoby, żeby poprawić swoje wyniki badań, czy słyszałeś o kimś, komu się udało i co ta osoba zrobiła, może to będzie pomocne. Czy jest coś, co ja bym mogła zrobić, czy w czymś Ci towarzyszyć, żeby Ci było łatwiej, nad czym chciałbyś popracować, ale też ważne są takie pytania, zwłaszcza u osób, które rozpoczęły zmianę, ale gdzieś tam utknęły. Słuchaj, no ale zobacz, co do tej pory Ci się udało zrobić. Powiedz mi, co do tej pory zrobiłaś? Jeżeli to jest oczywiście pod takim kątem pozytywnym, bo jeżeli to jest pod kątem negatywnym, to nie używamy tego zdania, mówiąc, no ale to co, marudzisz, a co do tej pory zrobiłaś? Nie. Tylko jeżeli chcemy kogoś podbudować, jeżeli komuś się wydaje, że gdzieś tam stoi w miejscu, to zawsze możemy podbudować troszkę. Słuchaj, no ale zobacz, no wymień mi 3 rzeczy, które zmieniłaś już do tej pory. Zobacz, jak to dużo i super Ci idzie. To też jest fajne. No i oczywiście wspieramy. I tak jak już tutaj mówiłam, zdania typu weź się w garść, czy daj spokój, to nie jest takie trudne. One się w ogóle nie sprawdzają. One gdzieś tam pogłębiają takie uczucie frustracji i beznadziejności, więc zamiast tego staramy się zadawać pytania takie pozytywne, które skłonią do pozytywnej refleksji. Na przykład, z czego jesteś dumna? Co musiałoby się stać, abyś kontynuowała to, co robisz do tej pory? Co do tej pory udało Ci się wprowadzić, zmienić, tak jak mówię, to też jest zdanie, którego używamy w takim pozytywnym znaczeniu, nie negatywnym. I na przykład Jak się czujesz z tym, co do tej pory udało Ci się zrobić? Nasza koleżanka schudła 5 kilo, co prawda uważa, że ma jeszcze 30 kilo do zrzucenia, ale zawsze możemy wtedy w ten sposób ją podbudować, że słuchaj, ale schudłaś 5 kilo, jak się z tym czujesz? No jak pomyślisz o sobie sprzed miesiąca czy dwóch, to jak się teraz czujesz? I tak, jeżeli w tym momencie nasza bliska osoba mówi, nie no wiesz, no w sumie dobrze się czuję, no na pewno czuję się dużo lepiej niż te 2 miesiące temu, kiedy tych 5 kilo nie było mniej. No i to gdzieś tam wzmacnia pewność siebie tej osoby, wzmacnia jej motywację. Czyli reasumując, staramy się nie dawać gotowych rozwiązań przede wszystkim. Staramy się nie krytykować, nie atakować. Ja wiem, że bardzo często bliscy robią to zupełnie bezwiednie, że słuchaj, idź pobiegaj. Ale zamiast tego właśnie możemy pomóc tej osobie dojść do tego, że mogłaby się trochę więcej poruszać. I jeżeli my naprawdę chcemy gdzieś tam wspierać i motywować, to nie mówimy idź pobiegaj, tylko mówimy słuchaj, chodź. Jeżeli mówisz, że chciałaś gdzieś tam więcej ćwiczyć, mi by też to się przydało, to chodź pobiegamy razem, to chodź pójdziemy na zakupy razem, to chodź razem zrezygnujemy z tego kotleta. I taka motywacja, takie wspieranie na pewno jest dużo bardziej wartościowe i ma rację bytu niż słuchaj, musisz coś zmienić, słuchaj, no weź się w garść, słuchaj, to tylko godzina ćwiczeń, dasz radę. Bo takie rzeczy nie działają i tak jak mówię, mogą tylko pogłębić frustrację i mogą niestety też pogłębić dystans i najzwyczajniej w świecie popsuć naszą relację z drugą osobą, a tego przecież bardzo nie chcemy, skoro troszczymy się o czyjeś zdrowie, to na pewno ostatnią rzeczą, jaką chcemy, to jest popsucie naszych relacji. Także ta metoda jak najbardziej się sprawdza, czy przy odchudzaniu, czy przy zdrowiu, czy nawet gdzieś tam, jeżeli widzimy, że nasza bliska osoba ma problemy niezwiązane z jedzeniem, tak? Nie wiem, jakąś kłótnię z mężem, czy tak jak mówię, nasze dziecko ma problemy w szkole, to metoda po prostu takiego wspierania, takiego dialogu motywacyjnego, który polega na tym, że to my wydobywamy z tej osoby rozwiązania, a nie dajemy gotowe, naprawdę świetnie się sprawdza i naprawdę potrafi bardzo fajnie poprawić gdzieś tam jakieś relacje, które mogły troszeczkę kuleć do tej pory, czy mogły się pogorszyć od naszych dobrych chęci, więc Mam nadzieję, że te wskazówki się przydadzą i następnym razem w rozmowie z bliską osobą uda Wam się je zastosować. Oczywiście to nie jest proste, to nie jest zawsze intuicyjne, ale gdzieś tam jeżeli zaczniemy się na tym skupiać, to naprawdę potrafi wyjść z tego bardzo fajna rzecz. Także ja Ci bardzo dziękuję za odsłuchanie tego podcastu i do usłyszenia za tydzień. Cześć!